Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Flesza Literackiego na filii numer 5 w oddziale dziecięcym. Dziś chciałam Państwu przedstawić duet, małżeństwo Aleksandry i Daniela Mizielińskich, którzy są grafikami. Pierwsza książka, którą chciałam zaprezentować, to są właściwie dwie książki w jednej. Pod ziemią oraz pod wodą. Możemy zobaczyć, co znajduje się pod wodą w każdej płaszczyźnie. Pod ziemią. Tak jak widać, znowu jest pięknie wszystko przedstawione. Wchodzimy pod ziemię, pod pierwszą płaszczyznę i widzimy, co się pod nią znajduje. I znów króciutkie opisy, nazwy zwierząt, które żyją w lesie. Kolejnym hitem jest seria Dawno temu w Mamoko. Każda książka przedstawia kolejną historię, którą tworzymy razem z dzieckiem. Opowiadamy o postaciach, o tym, co się dzieje. Każda postać wykonuje inną czynność. I tak co strona szukamy po prostu tej samej postaci w różnych czynnościach, które wykonuje. Możemy z dzieckiem w ten sposób tworzyć własną historię, własną bajkę i za każdym razem może to być inna bajka. Serdecznie zachęcam do zapoznania się z grafiką małżeństwa Mizielińskich. Naprawdę warto, każdy znajdzie tam coś dla siebie. I rodzic, i dziecko. Jest to fajny sposób na spędzanie wolnego czasu ze swoim dzieckiem. Każdy z tego wyniesie jakąś radość i naukę dla siebie.